Wyszedł z jej pokoju. Zamknął drzwi na klucz. To znaczy, że ta morderczyni znów tu jest. Chcę cię ucałować, ciociu. Księżniczko, będę o tobie myślała. A ja o tobie. Przywiozę ci mnóstwo prezentów. Jest Juan Miguel. Gdzie się podziewałeś? Już wyjeżdżacie? Już. Nie mogą się doczekać. Czekali tylko na ciebie, żeby się pożegnać. Już was nie zatrzymuję. Najlepsze życzenia, siostrzyczko. Zadzwoń albo przyślij mi maila, kiedy dojedziecie. Ty też pisz do mnie. Obiecaj. Obiecuję. To nie jest odpowiednia chwila na płacz. To chwila szczęścia. Jadą tak daleko. Prędko wrócą. Spędzimy jakiś czas we Włoszech. Wrócę stamtąd jako wielki malarz. Oczywiście. Za twój sukces. Za was. Żegnajcie, dzieci. Kochana. Nie żegnajcie, lecz do zobaczenia. Dużo, dużo szczęścia. Powodzenia. Odezwijcie się wkrótce. Najlepszego, Vicente. No i Rocío wyszła za swego malarza. Ślub i wesele były fajowe, jak mawia Mariciuj. Ja też będę zadowolona, kiedy wyjdę za mąż. Rocío wyglądała bardzo elegancko, a tatuś był najprzystojniejszy ze wszystkich. Poprowadził ją do ołtarza. Wyobrażam to sobie. Goście byli wystrojeni i życzyli parze młodej szczęścia. Nawet mnie mówiono, że ładnie wyglądam.
Con decirte que hasta a mí me dijeron que me veía linda.
To prawda, ty zawsze ładnie wyglądasz. A wczoraj miałaś piękną sukienkę.
Ay, pues eso ¿A poco me viste?
Widziałaś mnie? Po ślubie wszyscy przyszli do nas na przyjęcie.
Y aquí a la casa
Tylko Mariciuj nie przyszła i nie zabrała mojego braciszka.
Pero lo único malo es que Marichuy no vino. No trajo a mi hermanito.
Na pewno miała powód.
Ay, pues sí,
Ach tak. Ten Omar, który u nas mieszkał, przyjaciel tatusia, powiedział, że musi z nim jechać. Zauważyłam, że się zasmuciła, ale go posłuchała. Nie podobało mi się to. Nie wątpię. Na pewno to ojciec Anselmo dał im ślub. Jasne. Przyszedł też na przyjęcie. Było tyle pyszności. Tatuś wynajął kelnerów. Potem Rocío i Vicente wyjechali.
Contentos.
Dokąd pojechali w podróż poślubną?
Se fueron hasta Italia, ¿tú crees?
Aż do Włoch.
Juntaron dinero que les regalaron y se van a estar allá un tiempo para que Vicente regrese después de haber estudiado pintura y ser el mejor pintor.
Z okazji ślubu dostali pieniądze. Vicente opłaci za nie studia i zostanie najlepszym malarzem. Doskonale. Jest artystą z krwi i kości. Ja też życzę im szczęścia.
Ay, ya quiero que pase el tiempo, porque Chío me dijo que me va a traer muchos, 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 muchos regalos.
Chciałabym, żeby czas szybko minął, bo Rocio obiecała mi mnóstwo prezentów. Na pewno dotrzyma słowa, ale tymczasem musisz się starać, żeby te prezenty okazały się nagrodą za dobre zachowanie.
¿Y yo cuando me porto mal?
Czy ja kiedyś zachowuję się źle? No cóż.
Ay, pues nunca.
Nigdy.
Solo de repente hay uno, dos, una que otra travesurita.
Czasami coś spsocę, ale tylko tyci tyci.
Pero chiquita, chiquita, chiquita.
Masz rację. Jesteś aniołkiem.
Blanca no me interesa para nada como mujer.
Blanka nie interesuje mnie jako kobieta.
Y no caí en la tentación cuando se presentó ante mí como Ivette, gracias al gran amor que siento por Marichuy.
Nie uległem jej też, kiedy zjawiła się przede mną jako Yvette, bo kocham Marichuy.
Como tú dices, estoy aferrado a ella y no pienso soltarla jamás.
Zdobyłem ją i nie pozwolę jej odejść. Szukaj szczęścia gdzie indziej, a nas zostaw w spokoju.
Tú trata de ser feliz por tu lado y déjame a mí por el mío. Qué golpes me ha dado la vida.
Los ciężko mnie doświadczył. Jeśli Marichuy wyjdzie za Omara,
Si Marichuy se casa con Omar, entonces sí la habré perdido para siempre.
stracę ją na zawsze.
No ha podido olvidar mi corazón aquellos ojos tristes, soñadores que yo amé.
La dejé por conquistar una ilusión y perdí su rastro, y ahora sé que es ella todo lo que yo buscaba, y ahora estoy aquí buscándola de nuevo, ya no está, se fue. Tal vez usted la ha visto, dígale que yo siempre la adoré y que nunca la olvidé, que mi vida es un desierto y muero yo de sed. Y dígale también que solo junto a ella puedo respirar. No hay brillo en las estrellas, ya ni el sol me calienta y
Opracowanie wersji polskiej Studio Publishing. Tekst Teresa Włodarczyk. Czytał Mariusz Siudziński.
dónde fue. Por favor, dígale usted.